Dominik wjechał do pracy bramą numer 2, spotykając swoją współpracownicę, którą znał pod imieniem Karen. Był 20 maja 2024 roku, wyjątkowo upalny dzień. Dominik sięgnął do kieszeni. Wtedy jeszcze nie wiedział, że wyciągając dłoń na zewnątrz, wypadnie mu z ziemi paragon. Paragon, który był dowodem zakupu porannej kawy w niedaleko oddalonej kawiarni. Dominik kątem oka zauważył spadający paragon, jednak zaaprobowany rozmową zignorował to. Karen odruchowo schyliła się po paragon, co pozwoliło Dominikowi dostrzec parking. Ze swoich samochodów wysiadały akurat dwie osoby. Były to Anna Nowak i Joanna Kowal, które w tym czasie, jak było Dominikowi wiadomo, mieszkały niedaleko siebie. To właśnie był ten moment, w którym Dominik zrozumiał istotę carpoolingu. Uświadomił sobie, że dzięki wspólnemu dzieleniu przejazdów do pracy można zaoszczędzić nie tylko pieniądze, ale także czas i zmniejszyć wpływ swojego samochodu na środowisko. Zaczął intensywnie promować takie działania w swoim najbliższym otoczeniu, co jak już dzisiaj wiemy, miało kolosalne skutki dla firmy, w której pracował. Pytamy zatem, jak potoczyłyby się losy firmy, gdyby Dominik tego nie zauważył? Czy nie mogliśmy wcześniej zauważyć tak prostego rozwiązania? Czy nie mogliśmy podjąć wcześniej działań mających na celu promocję carpoolingu? Odpowiedź brzmi: mogliśmy.